Siemano, dzisiaj zagramy sobie w taką grę, gdzie zobaczymy nowego Foxy'ego, którego już widzieliśmy. Dla tych, którzy nie oglądali tamtego odcinka kiedyś. W ogóle ja wam powiem, skąd tą miniaturkę wziąłem ogólnie. Ogółem tą miniaturkę wziąłem bo prosiłem Google, żeby mi ją tak zrobił. Żeby ją w AI zrobił, bo szczerze bardzo ładnie wygląda. I musiałem ją dodać. I wiecie, że miniaturkę sam zrobił z Google, z AI jest. No ale nie wiedziałem, jak zrobić, jak zapisać wygląd Foxy'ego naprawionego i po prostu chciałem tak zrobić, żeby wyglądało w ogóle fajniej ten. Dla tych ludzi, którzy nie oglądali odcinka, gdzie sprawdzaliśmy naprawione postaci Foxy'ego wszystkie, no to nie było takiego. Ale żeby naprawili teraz będziemy naprawiać wszystkie postaci Foxy'ego zniszczone, które tylko były. Oczywiście smutek, że nie ma Glamrock Foxy'ego. Bardzo smutek. Bo to byłoby świetne, gdyby był. Ej, tu, nawet tu jest Foxy. Zobacz. Zobaczcie, on tu krzyczy do tego, co tu siedzi. Ma znak zapytania i nic nie zdaje z tego sprawy. Najpierw musimy zobaczyć, jak wygląda naprawiony Foxy z Fafetem. To już chyba wiecie z takiego odcinka, jak oglądaliście go w ogóle. I ten. Musimy... Ten odcinek nie będzie jakiś taki długi, długi. No może z 14 minut, nie wiem ile. Sam powiem, kiedy starczy już tego filmu. Muszę... O nie, Withered Bonbon. To jest ten bonbon, tylko że to taki ten dziewczyński bonbon. Tylko że w wersji Withered. W wersji Withered. Momon. Oczywiście w Sister Locations nie będziemy sprawdzać, bo on jest naprawiony. I sobie tak samo w tym w Rockstarów, bo on też jest naprawiony. Czyli mało Foxy będziemy sprawdzać, to są zniszczone wszystkie. No a ogólnie ogółem w FNAFie 2 są dwa Foxy. To i to oczywiście jest Mangle, czyli naprawiony Mangle, to jest Toy Foxy. No halo, no weź się już. Musimy poczekać, zanim to wszystko będzie, bo to trochę zajmie. Tego Freddy'ego, którym się zajmiemy w kolejnym odcinku.
W kolejnym odcinku będzie teoria o Mangle i kim ona jest. Mangle przypomina ten Five Foxy'ego, taki trochę, nie? Tak trochę, tak trochę, trochę, trochę. Przypomina tak Mangle, przypomina ten Mangle, czyli ten Foxy przypomina Funtime Foxy. W następnym odcinku sprawdzimy sobie o tym, jak powstał i czemu akurat Foxy jest taki zniszczony i czemu tylko zęby naprawiono i czemu lepiej mieć na niego mrugać Foxy latarką, a na Foxy'ego lepiej mrugać latarką we FNAFie 2, bo wtedy zużywa więcej baterii. Kurde, weź się ładnie. Shadow, Shadow. Znaczy najbardziej czarny. Panie Foxy! Pan jest chyba niewidoczny. Oczywiście mamy Spartan Service. Tak wygląda ten z tyłu ma zawsze tą dziurę. I tak wygląda właśnie. W FNAFie 2. Potracimy sobie z pierwszego Foxy'ego, czyli tego czerwonego po prostu. I tu mamy takiego ładnego Foxy. Teraz wejdziemy sobie w kolejnego Foxy'ego z Mangle Toys. I tu mamy takiego Foxy'ego. I w FNAFie 3. I zobaczmy, czekaj. Mamy dokładną twarz. Zobaczcie, widzimy jego twarz. Widzieliście? Oczywiście z FNAFa 3 chyba nie będzie co zbierać. Tu też mamy już dwóch Foxy. Tu nie mamy co zbierać już. Tu nie mamy ładnego wyglądu. Nie wiem, jak wygląda ten. Tak samo jest Bagels. Nie mamy normalnego tego. Ale tu już możemy naprawić koszmarnego Foxy'ego. Czyli tu mamy TTT Foxy. Nie no, to jest chyba ta że trzeba to robić. Nie no, jest jakiś słabiutki, bo jakie pomarańczowe.
Rockstara nie musimy wspominać. Ze starej lokalizacji nie ma co wspominać o Foxy. Nie ma co mówić o nim. Po prostu nie ma co mówić o Foxy. Nie ma. Nie ma co mówić o nim, bo to w ogóle nie ma. Jest naprawdę. A tu też o Rockstarze nie ma co mówić. Jest on naprawiony i szczerze ładny jest. To jest ostatni Foxy z tego w ogóle FNAFa, nie było więcej. Przecież to nie było nic. Nie ma dalej w ogóle Foxy'ego. Nie wiem, Foxy te. Nie mamy Foxy'ego, tylko mamy zamiast Foxy'ego. I on. Dużo, bo to było na nic. Nie. Nie mamy co wspominać. Foxy. Nie wiemy dokładnie. Nie mam dokładnego rozwoju Foxy. Czy on może w ogóle. Teorie są takie, że nawet dwa mamy trzech Foxy. Ponieważ mamy tu Edo Foxy'ego, który jest jeden do jeden jego Edo, bo ma jego uszy. Dodatkiem Foxy ma też... W sumie nie wiem, to może być coś Fredbeara, bo miał niebieskie oczy. Foxy miał żółte, czyli to może być nie jego. Kogoś innego. To jest tajemnica. Na pewno musimy sobie przetworzyć. No to. No to mamy Foxy'ego też. To, nie wiem, czy to się w ogóle zalicza jako Foxy. Chyba nie wiem, czy to się zalicza jako Foxy, ale bo mamy jego maskę, no to... I chyba nie zaliczasz go do Foxy'ego. Mi się wydaje, że on chyba możemy go zaliczyć do Foxy'ego.
Możemy go zaliczyć do Foxiego. No, ale chyba nie. Dobra, pa. Nie, chyba jeszcze. Nie, trzeba tego w ogóle zaliczyć do Foxiego. Na pewno. Tego gówna chyba nie musimy zaliczać do Foxiego. No szczerze, no to jest Foxy zrobiony z tego gówna i szczerze, no, żałuję w ogóle, że taki mógł powstać. Więc pa, pa, widzowie, bo to się chyba nie zalicza do Foxiego. Więc pa, zzz.